Witam Państwa ponownie na naszym placu. Dzisiaj prezentujemy bazalt łupany ze wszystkich stron. Jak możecie sobie zauważyć, łupanie jest wykonane ręcznie, tak naprawdę robota ręczna, w stożek z jedną stroną lico. Czyli tutaj jakbym Państwu pokazał drugi kawałek, także mamy zawsze, zawsze jedna strona prościuteńka. Tutaj idą delikatnie w stożek, żeby kamyczek był maksymalnie blisko siebie. W swojej ofercie również posiadamy bazalt cięty. Cięty, płomieniowany o wymiarach 20 na 10 na 5 lub 20 na 10 na 5. Stosowany na wszelkiego rodzaju podjazdach, drogach, ścieżkach, tarasach. Tak on wygląda, ten bazalt, w porównaniu do gabro, który również jest czarnym kamieniem. Ten jest spłomieniowany i ten jest spłomieniowany, delikatnie ciemniejszy, ten delikatnie jaśniejszy. Ten jest też drobnoziarnisty, połyskujący na słońcu. Ten troszeczkę taki bardziej w mat wpadający. Oczywiście mamy te łupane kamyczki, które również ozdabiają przepięknie każdy podjazd. Posiadamy szeroki wybór kamieni od łupanych, cięto łupanych, ciętych, oczywiście płyty. Więc zapraszamy na naszą stronę www.granitykolorowe.pl, a w razie pytań prosimy dzwonić, doradzimy, wszystko wyjaśnimy. Pozdrawiam, miłego dnia.